Władysław Warneńczyk to dziwna i tragiczna postać. Myślę, że obydwaj twórcy pocztów, Jan Matejko i Waldemar Świerzy, mieli problem z tym portretem. Co powiedzieć o władcy, który po śmierci ojca obejmuje tron mając dziesięć lat, który ginie dramatycznie w bitwie pod Warną. Tam mu obcięto głowę i tą głowę zawieziono, żeby pokazać, że władca zginął. Co powiedzieć o władcy, który w środku swego życia, mając szesnaście lat, dostaje propozycję objęcia tronu Węgier w zamian za ślub ze znacznie starszą osobą. Co powiedzieć o władcy, który tak naprawdę nie zdążył nic przeżyć. Matejko pokazuje go jako człowieka, młodego człowieka, chłopaka nawet, niepewnego, wspierającego się na lancy z bardzo dziwnym gestem na klindze miecza. Natomiast Waldemar Świerzy, myślę, że pokazuje go trochę doroślej, może aż bar- za bardzo dorosło, jak na ten wiek, w jakim, w jakim był ten władca. Natomiast na pewno ani zbroja, ani korona nie przysłaniają tego, że król musiał się zmierzyć z różnymi wydarzeniami, historiami, które go przerastały. Jest to portret człowieka przegranego, człowieka, który, nie wiem, może przewiduje swoją klęskę, ale na pewno jest też rozczarowany swoim życiem.